Kurwa, go nie słyszałem, tak jakby na łoku, kurwa, biegł.
No już jest ta godzina, wiesz, o co chodzi, że tu już będzie czasami nie będziesz sklejał, nie?
Kurwa, do czego doszło? 5 rano ja napierdalam w CS-a, nie?
Tak, troszkę mocniej.
I najlepiej jakbyś go dał od razu tu pod ścianą, no.
Od razu tu pod ścianą.
Nie no, to odpierdalaj.
Co on pierdoli, ty?
Co ty robisz znowu?
So I will try to kill B.
No masz!
Don't smoke.
Dobrze się czujesz, Tomuś?
Never mind.
Masz zjaździk, Tomek?
Nie, nie mam.
Nie?
Nie mam siły się wysławiać.
No ja...
Zamknij tą japę, kurwa, swoją.
Ale Tomek, ty naprawdę już się odpierdala troszeczkę. Czemu wy mówicie, że na zawał jebny? Prędzej to Tomek jebnie na zawał, bo on ledwo mówi, kurwa.
Ty jesteś jebnięty, kurwa?
Tomuś, dobrze się czujesz?
Zajebiście, jak nowy Bóg. Zaraz idę po Monsterka.
Pick RBD, RBD, pick and hide.
Pick, pick 20.
I'm gonna flash if they out.
One, two, two guys, two guys.
I'm flashing, flashing and hide.
Flash, flash. Three here. Last long.
Nie.
Tomek,
Oj chuj.
idź od longa, no, walk. Może wracać. Znaczy nie powinien się cię spodziewać.
Pytanie, czy ja w plecy zrobię.
On kurwa, CT nie wszedł.
Może tak być.
We współpracy z CSGO Skins przygotowaliśmy giveaway na epickie skiny. Doładowując z kodem MAESTRO, masz szansę zgarnąć któryś z tych skinów. Jeżeli ci się nie spodoba, oczywiście, możesz wymienić go dzięki funkcji Exchanger. Strona posiada również codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić epickie skiny. Na CSGO Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć dodatkowe przedmioty. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie, użyj kodu MAESTRO i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Go walk B.
Co jest, kurwa?
Xbox, Xbox, short, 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 short. One dead mid.
Flashing you left side.
And short. Short after scout one.
Dead close one more.
You can push if you want, Psycho.
Yeah.
I'm pushing long, I'm pushing long.
One more.
Zabiję sobie.
Two here. Three.
Three, everyone.
Syf się akurat odwraca, ja pierdolę, no przecież mnie pokurwi.
Poziom zmęczenia. Nie wiem, do czego to porównać. No powiedzmy, dycha to już jest spanie takie na siedząco. Ósema to już jest takie, że I want to bed. Szóstka to jest, że już nie chce mi się kurwa żyć.
You wanna four one more time?
Myślę, że czwórka.
Short, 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 short.
Short.
Flashing short.
Hey, out.
Out, out, yeah.
Roba.
Wszyscy?
A.
One more.
You can hide.
Walcz, on nie wie do nich.
One more side, two side, two side. You can pick.
Bro,
Kurwa no.
Kurwa, jakie pale. Nie, chuj.
Kurwa, jak miał tego Famasa, to bym zajebał typa, nie? Już chciałem robić B poszło, już chuj.
Jest już?
They out, they out, they out, they out.
Ja wezmę B, idź na środek.
Idź do nich.
Dobra.
Dead. One more.
I can have meds, guys.
But they go back, they go back, they go back, they go back.
okay, there is smoke.
Be close. Tomek? Nie no, kurwa mać, no.
Leży.
Co za pikowanie jakieś kurwa łokciem jebanym, no.
No się gdzieś na gali.
I check short for you. Nice.
You watching short, blood?
B, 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 pop.
Keep up, I think, yeah.
O, kurwa.
Dead mid.
Jak zrobimy fraga, to jest do odbicia jeszcze.
Nie zrobimy.
Tak, kurwa jebana, gra życiówkę znowu.
Ten tak kurwa wybiegł.
Fleszuję ci okno zaraz.
Czekam, dwa palaki.
Opal coś jakoś kurwa.
Czekaj, ja za grubo spalę zaraz. Okno teraz pikuję, kurwa mać, no. Patrzę, bo to szybciej zrobić. A WPC to jest.
I don't see. Retake. Flash.
No, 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 don't worry. I dropped you smoke.
Five flashes.
Of course, up. Three, everyone.
Three long. Close one.
Dwóch ma być jeszcze.
O kurwa.
Smoku, smoku. Nice, możecie wychillować.
O, idę se Dawaj, ta, ta, ta.
Chodź od lonka. A bo musimy biec.
Pierdalam. Bez jest. Daj smoka. O kurwa.
Broj, broj, broj.
Oj.
Side, side bomb.
<laughs> Gdzie wy szukacie tej bomby, kurwa?
Nice. All long, guys, all long.
Nie wiem, ja już słyszałem kurwa na gali plant.
Bo ja muszę biec.
Upper tunnel one.
Ja kurwa podbiegam sobie. Krócę te smoka teraz. Need that one. One lower. One short and one lower.
Short.
A bomb mid.
Puszują, puszują.
Nie widzę drugiego.
You can push tunnel. Platform low. And side.
Left side now. Lewej nic nie przeszło.
All platform.
Okno. Patrzę okno ci. Chodzę okno.
Both right side, guys.
Ja tu walę się z nim, wiesz?
Trup, trup, trup. Jednak przeszedł.
Znowu ten kurwysyn, no.
Be close.
Gościmy serwer.
Let's push.
Two guys, two guys.
Co kurwa?
Ty jebana wupa, kurwa, no.
Jak my przebaliśmy to z botem, kurwa, tą rundę?
Opłacz ich.
Fuck, gówna.
Tunnel up.
Can you smoke it? One is long, enjoy. Kurwa, life game.
Perfect.
O, przez bramę zabiłem.
Ej, dla mnie ogólnie ten typ jest najtrudniejszym przeciwnikiem, jakiego grałem na Faceicie kiedykolwiek.
To jest haks, on ma nowe konto, weź to zgłoś.
Ej, stary, to jest najtrudniejszy, on streamuje. To jest najtrudniejszy przeciwnik, na jakiego grałem. Nie grałem nigdy w życiu na takiego gościa, nie?
Czemu?
Serio.
Czemu my, kurwa...
Nigdy w życiu. Monesi, kurwa, czy tam jak się grał na Heavy Goda, czy Huntera, to kurwa, ten typ ich wciąga nosem.
A to prawda, to prawda.
Każdego z nich.
To akurat to ja też ci dam, przyznam rację tutaj, że jak ja grałem, to
Każdy, kurwa, oni podjazdu nie mają do niego, stary, nie?
gościu jest Bogiem.
Do tego typa.
No gościu jest Bogiem, no. Co tam się stało, Hyper?
No nic, to dali mi flesza, no. Po prostu.
No, o, wybiega, kurwa.
No, zobacz, on ma już 27 fragów, nie? Widzowie, nie denerwujcie Hypera, bo już jest późna godzina.
A czemu ja mnie denerwować? Mnie denerwuje. Po prostu, kurwa.
No ale tam panujesz co chwilę kogoś.
Środek dojedzie pewnie.
Ale ja nie banuję, po prostu na wakacje go wysyłam.
Close mid.
Dual barriers on B. Maybe 4A.
Headshot long.
Mid.
Okay, one on B, one mid.
One shot.
No się go kurwa.
City, city.
Long dead.
Push short, push shorta, push shorta, push shorta.
Ramp, ramp, ramp.
One more behind side, head ding.
Dead, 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 dead. Dobra, dymamy ich, kurwa.
Last was B.
Okej, no dobra.
O.
Jak on mnie na takim koncie zabija, to ja nie mam pytań.
Nie wiem, to godzina 5 rano to jest godzina TikTokowców, czy co?
No, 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 no corner, please.
Bo kurwa to
I close
No co tam się,
jest jakiś wylew.
long door.
To jest jakiś wylew.
znowu się prześladują, Weiser?
And the dodge nades in barrels, you know?
Co ja nam...
They will nade maybe. Flash now.
Hyper?
Kurwa, bo to jest ostro.
Kurwa.
How can you flash again?
Ja mam już zjazd.
Two guys.
Short, short, short. I smoke long.
Short.
Daj tego smoka, kurwa, no.
Ale wykurwił mu. Nie no.
One city.
Long.
Tam jesteś.
Andrzej. Traf mnie w skoku jeszcze, okej. Rób mi dziecko jeszcze.
Pushing short.
O, that long.
Smoke short.
No zobacz.
That's nice.
Kurwa, zabiłeś go.
Scout mid. And scout A. Boxes.
Short. I'm molly him.
I watch long.
Smoking short.
One guy short.
Hyper, mi się wydaje, że ty masz taką aurę właśnie ludzi, którzy przychodzą do ciebie, tacy tiktokowcy, wiesz?
Możliwe.
I don't see long.
O, kampi tu, kurwa. Ile razy tam się spłakał? Prawie cały czas płacze, tylko problem jest taki, że już nic nie mówi, bo ma zjazd.
Kto spłakał? A ja się, no ja patrzę co rundę, nie? Ogólnie.
Masz zjaździk, Tomek?
Nie, nie mam.
Nie?
Nie, nie, ale możesz sobie tak wmawiać.
Kurwa, no nie wiem, czy grać to AWP.
Tomowi powiedz, że tutaj luzaka zgrywa, też mi bana wjebał. <laughs> Scout close to be. Behind you.
Jak ktoś jest przyjebany, to będzie dostawać bana, no.
Last scout?
Yeah, last B.
Bo ja w porównaniu jeszcze do innych streamerów to jestem mega wyluzowany.
Okay. I watch up tunnel.
Naprawdę musi się ameba trafić, kurwa. Na czacie.
Nice.
I'm gonna fake full to B.
Jest on boxes.
Czemu, kurwa, każdy solo gdzieś idzie? Zamiast razem wejść, chuja. Wygraliście tę rundę już ogólnie.
That's easy.
Maybe one more shot.
Kurwa, short. O nie, no kurwa! Że ja tego z respa nie trafiłem, ja dole, no.
Co ty to zrobiłeś? Później mi się jeszcze, kurwa, oberwie jakoś.
Short 1 HP. And lower out. Short 1 HP.
Aha, we're dying two guys.
I'm flashing short. And go, go, go.
No, w trójkę zostaliśmy chyba, że bez.
Super. Nie widzę długiej.
RC został, będzie zaraz wipe.
Uważaj long, Pevor. Daj mi longa.
Da, idę właśnie. Long dead.
Jeden uważaj.
Dobra, wygraliśmy.
Wydaje mi się, że typ może mieć radar haka. Patrząc na jego streama, gra pewnie i strasznie czysto, jego
Nie patrz.
Nice.
głowa leci na drugi monitor, gdy zyje, jakby patrzył na czata na czas się cisza.
Wydaje mi się, że ty możesz mieć radar HK. No nie no, nie szukajcie, wygraliśmy na niego poprzedni mecz. Mimo że tam 40 zakręcił, to nie...
Drop to blue, guys. Guys, lower clear, lower clear.
One more long.
One mid, one mid, one mid.
One more.
Two mid, two mid.
Two mid guys, two mid, scout and four.
I throw smoke wide.
Jeszcze jeden.
Two dead.
Nice.
O, ładnie. Dobra, widzę, że jest forma.
Blue, you can go out B.
No tak tutaj. Two A, two, last way, last way, last way.
Co ty, w szoku jesteś? Pieniądze mi wysyłasz?
Gold. 5 złotych.
Nie wiem, ja się bawię, kurwa, w chuj wyśmienicie, nie?
Ty się twój bawisz?
Ta.
A ja w sumie też, a co ja mam?
Tomek, daj mi busa, tylko proszę cię trochę bardziej od lewej, no od ściany po prostu, kurwa, mocniej.
Troszkę mocniej.
I najlepiej jakbyś go dał od razu tu pod ścianą, no.
Od razu tu pod ścianą.
Nie, no to odpierdalaj.
Co to on pierdoli, ty?
So I will try to kill B.
Co ty robisz znowu?
No masz!
Don't smoke.
Dobrze się czujesz, Tomuś?
Never mind.
Two guys B.
Bo pierdoli mi coś, kurwa.
I'm gonna smoke mid. Wait.
I don't see short.
Często...
Co ty robisz, kurwa, Tomek?
Short, guys.
No co ty nie wychylasz, kurwa? Coś tam strzeliło do mnie, nie wiem, co to było.
Daj mi smoka, daj smoka. I'm gonna fake free to be.
Masz ryj to, kurwa.
Kurwa, Polaka nie
Coś tu zrobisz, to było.
They are not close. We can do a short execute, yeah?
I didn't see A, I didn't see A. Come, come.
I can molly ramp, guys. Czekaj, Pevor.
Yeah?
Ja wychodzę.
Let's go out.
Op car, op car.
No kurwa, mówiłem, żebyś czekał.
I'm flash.
Ja flashuję go.
No ale co żeś byś zrobił?
Flashuję go.
Nic.
No zafleszował WP.
A flashuję him. Stay on short, stay on short.
Okay, okay.
Dead, up.
Stay stable.
Tego.
Zabiłeś AWP?
Tak.
That's long, long, long
One more long.
Kurwa, czy ja wszystko muszę...
dead.
Long. Kurwa mać, nie trafiam, no.
Wszystko tłumaczyć, co ja mam robić?
Botem jestem pierdolonym.
Na dwa.
Spokój.
Nie wiadomo, gdzie drugi jest.
You can pick on me from side.
On jest long, second long.
I'm very low. And maybe waiting behind smoke on.
On jest car.
Last long.
Nice.
Ja go trafić nie mogę.
Nice. Nie mów, Tomek, że chcesz flesza dać. Ty powiedział, że palisz BS.
No ale ja już tak nie mam siły się wysławiać.
No ja...
Zamknij tą japę, kurwa, swoją.
Co ci kurwa, Tomek?
Miałczysz, kurwa, jakbyś miał, nie wiem, skręt żołądka.
Ale Tomek, ty naprawdę już się odpierdala troszeczkę.
Praks mocny, szkoda, że jak graliśmy w jednym lobby i grał swoimi
Is you need to smoke them all? I drop you smoke.
No nie wiem, czy smok nie jest.
koleżkami, wykręcił 5 19.
Oj, kurwa.
Heh, no wyjebał mi kurwa, no.
Never mind.
I don't think nobody's playing.
Boost dead on short. One more short, one mid.
Like, they're not playing.
Yeah, okay.
One more open A, go back to short, stay one guy on long.
He pushed top mid. He...
Co ty robisz, Pevor?
Short and mid.
Tomek, fejkuj coś.
Już, patrz. O, widziałeś?
No co ty robisz?
No chciałeś fejka, żebym zrobił, no to masz.
A co, nie możesz rzucić palaka na auto? No nie wiem, co mam ci kurwa mówić jak przedszkolakowi jebanemu.
A co chcesz zrobić, kurwa, 4 na 3, no?
No nie wiem, stary, by mogli dać galę sobie, jakby rzucił palaka, kurwa,
Short up.
No właśnie widzę, jak gale zajmują.
cokolwiek, no. Gornia, wiem, jakbyś ty kurwa już pobanował wszystkich, nie? Dzięki za 5 złotych, szefie.
Mid behind you.
Słuchajcie, nie możemy oddawać entry hyper w pierwsze 5 sekund.
Ja sobie odbijam WP, kurwa. Ej, Tomek, jak chcesz, to nie graj, wiesz?
I saw try to kill B on last stick
Ja sobie z Pevorem dokończę ten challenge
Bartosz, ale
mollo. Can you jump
i będziemy
naprawdę, proszę cię,
spot forward?
cię nazywać frajerem, ty.
5 sekund, max 5 sekund, dobrze? Później już możesz.
Będziemy cię nazywać frajerem.
I smoke double doors.
No ale to frajerem to ty byłeś w poprzedniej rundzie, kurwa, no.
No, Tomek, no, jest jak jest niestety.
Short and mid one.
Open B plus.
Dead mid. One short.
Open B.
Short.
We killed B player, guys.
Up dead.
One more mid, one more mid.
And one short.
Watch rotation from city.
There's some short, right?
Hyper, idziesz na entry.
No mogę iść, Pewo, wyjdź.
Ja idę pierwszy.
Only one B, guys.
Ale kurwa, entry jak chuj. Prawdziwe kurwa te.
I didn't see city.
Elbląskie działo. WP auto.
Ej, no typ wychyla kurwa na pół modela, nie?
Makao idę sobie zrobić, kurwa.
I smoking free to be.
Okay.
We gonna sneak to city, Psycho, after a while.
Yeah. I smoke this.
Can you do something from short?
You smoke it.
I'm flashing short.
No? All good.
Do something from short.
No, zrobiliśmy.
Go short, guys. Nie no, przecież mnie pokurwi zaraz, nie?
Co ty robisz, dziadyga?
No ty psa skanuję, bo wy kurwa skampicie na tej jebanej gali, nic nie zrobicie, no.
Ramp, ramp.
Na rampie był.
And city. On ramp, guys. On A, on.
After headshot.
That.
City one.
NCD1.
Mam.
That's it.
Holding for you, bro. I'm gonna smoke short in a second.
Long żyje.
Gala.
One shot.
Smoking short.
Short one.
Can you flash long? Can you flash long, bro? Can you flash long?
City, city.
Second guy city, second guy city. You can pick from side him.
Short gala.
Second guy city and short.
Short i CT.
On galę trzyma wyjście.
Można na paczkę wchodzić. No gdzie on jest?
Zrotował.
Maybe he run to short.
LOL.
One more.
Aj.
What job?
Ej, ja mam właśnie takie timingi.
Heada za 39 dałem, no ja.
Tak mnie ta gra ostatnio r***a, że to jest niesamowite.
Resmoke mid to be guys.
Nie no, co jest?
Tunnel?
Upper tunnel, out, out.
Out, more.
You know that.
Dead.
Wyszedł!
Last. Last tunnel.
Low HP.
Kurwa, ja go nie słyszałem, tak jakby na łoku, kurwa, biegł.
O, już jest ta godzina, wiesz, o co chodzi, że tu już będzie czasami nie będziesz sklejał, nie?
To jest random z tobą.
Only one, only one.
Ja nie podniosę tego smoka.
Flash? Dobra, jebać.
Low. Behind blue.
Yeah, behind blue.
Out A.
Flashing long.
A flashing?
Again left.
Short, short, short.
No nie, no kurwa mać, kurwa no! Znowu kurwa dogrywka, no pokurwi mnie po prostu, no. Ja flashuję od razu też, ty.
Flashing.
Nothing out, nothing out.
Okay.
Nic nie słyszę.
More, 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 bro.
Patrz tego trupa.
Short.
Yeah, going short, two guys.
One more.
One more, one more. Nice shot.
Drop. Last I don't know.
Jest short, last short. I'm with you, bro.
Will be out.
Out.
Nice, good job.
Kurwa, do czego doszło? 5 rano ja napierdalam w CS-a, nie?
Podajmy rush B.
He picked this up. I see that Oh,
Nie.
One close B.
people.
Nie wiem, ja pierdolę, no ja pierdolę, pokurwi mnie.
Here, never mind.
Że typ se tak podszedł, ten palak chujowy był w ogóle, no. Za płytki ten typ rzucił.
In smoke, in smoke.
Typ w ogóle wychodzi tak przez smoki, kurwa.
Się nie wiem, kurwa, co on pierdala.
To kurwa jest, no.
Bomby nie mają?
Nie, mi się wydawało, że ja też teraz typa trafiłem z AWP ogólnie.
50-50.
Nie, nie wiem.
Oj, kurwa, nie pierwszy raz tak.
O. Mówię z kosą za nim iść.
No, mówisz masz.
Na respa poszedł.
No respa, no.
Go to take bomb.
No mówię kałacha sobie wziąć, nie wiem, czemu kałacha nie zmienił. No 8 pestek.
Kurwa, na długo pobiegł. Jest lipa teraz.
No 50-50 kurwa, gamble.
<clears throat> Piąta rano przez CS-a 1300 ludzi to ogląda, no. Challenge śledzą, challenge.
Take smoke. Bro, nice.
Good job. AWP może być, kurwa, na gali.
You smoke B or not?
Wyruchamy ich.
Long from city. Be careful short.
Rozkurwiam go.
Bad smoke.
Nice.
O.
One more short.
Dead upper, guys. Dead upper, dead upper.
Oh, mid.
Oh, mid?
Go short, go short, yeah,
Short, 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 short.
Okay.
He's close, short. Nice, one more.
Co on kurwa robił?
Mid, left side is up.
Holy city.
You can go blind.
Jeszcze trafił.
Dead, come, bomba.
Nie ma.
Bomb big box, guys.
Boss został.
Co robisz?
On top.
Co robisz?
Idę od ciebie, chodź na boku. Ja pierwszy pójdę.
No, New box uważaj. Nie powinno go być rampy teoretycznie.
Spoko, ona wykurwi. Ja palę plecy. Biegnę, kurwa. Możesz iść galę.
CT uważaj. Środek. Broń zmienił.
Idź na róg, powiedz, kiedy flesza chcesz. CT.
Good job, guys.
Nie chcę flesza, bo ich kurwa ruchamy hyper.
No i pięknie.
Ruchamy ich kurwa w dupę.
Drugi raz się spocił, drugi raz pizdę dostał.
Ej, czaisz, że się umówić 80 fragów w dwa mecze i przegrać?
Ale znowu w pizdę dostał, kurwa, nie?
Ale satysfakcję mam taką w chuj.
I dobrze, kurwa, ale wiesz, znowu dostał w pizdę, nie?
Ja mam satysfakcję.
To jest najważniejsze.
Bardzo dobrze.